Dzień dobry moi drodzy, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia i witam się z wami w samochodzie, bo słuchajcie, jedziemy, Boże, naoglądałam się TikToków. TikTok to jest po prostu najgorsze, co może być, jeżeli chodzi o rzeczy zakupowe, bo jeżeli coś tam zobaczycie, to po prostu musicie to kupić. Nie wiem, przynajmniej ja tak mam, że jak coś zobaczę na TikToku, po prostu wyświetla mi się tego pełno i wszyscy mówią, że to jest takie super i w ogóle, i zgasło mi światło w garażu i palą się tylko te różowe i mi czerwone z samochodu z tyłu. Ale słuchajcie, zapalę wam tutaj, żeby nie było wam za ciemno. Nie, dobra, z tym źle, bez tego lepiej. Dobra, nieważne, w te światełka, słuchajcie, jestem taka podekscytowana, bo w ogóle w Dealzie cały czas wyświetla mi się Dealz. Są rzeczy z Makeup Obsession, dobrze mówię? Za dziesięć złotych wszystko. I to jest po prostu w Dealzach i jest tego pełno i to są cuda i jest jakaś pasta do włosów za dziesięć złotych, która zmienia kolor włosów, więc ja mam zamiar zrobić sobie końcówki, bo niedługo idę na kolor, więc mogę sobie spierdzielić włosy, bo mi Oliwia zrobi ładnie. Także słuchajcie, jedziemy do Dealza, no zrobimy mały haul, zrobimy małe zakupy. Dobra, nie gadam więcej, jedziemy, bo nie mogę się doczekać. Bo już sobota, musiałam, słuchajcie, patrzcie, tak daleko zaparkować, cały parking zawalony, ale idziemy sobie, proszę bardzo, jest Dealz obok mojej chaty, się wybudowali obok moich rodziców, bo ja jeszcze się nie przeprowadziłam. Przeprowadzam się chyba w czerwcu, znaczy ja w czerwcu na pewno, ale nie wiem jeszcze, czy na początku, czy w środku, czy pod koniec, ale w czerwcu na pewno. Także idziemy sobie do Dealza. Proszę bardzo, mam dzisiaj dobry humor, naprawdę, nie mogę się doczekać, aż sobie kupię coś z tego Makeup Obsession. Mam nadzieję, że będzie, bo to jest teraz takie wiralowe na tym TikToku i wiecie, i wszyscy to kupują, także mam nadzieję, że będzie, ale jak coś mam trzy Dealsy w Elblągu, także obkrążę wszyscy, wszystkie trzy w razie czego. Dobra, jestem. Ojejku, widzę tutaj zabaweczki dla psa, chyba coś kupię Diorusiowi. W ogóle jestem pierwsza raz w tym Dealzie i to jest chyba największy Dealz w Elblągu. Co my tutaj mamy? Zabawka plusiowa. No nie, no muszę coś kupić przecież temu maluchowi. Piłka z wyrzutnią. Ej, i co to można rzucać stąd? Ale no gdzie on za taką piłką nie pobiegnie? On tego nie weźmie do buzi. Ej, fajne to jest piłka zabawka dla psa. Takie coś Dior będzie ciągał, no. O, to jest ulubiona, to jest ulubione zabawki Diora, takie, takie coś do ciągania. No ej, fajowe to są rzeczy. Dobra, znalazłam tą półeczkę z Makeup Obsession i u mnie w Dealzie, powiem wam, są, są te rzeczy. Nie jest ich za dużo, na TikTokach widziałam, że ich jest naprawdę pełno, ale y, nie jest ich mało. Poczekajcie, to są tego, to są y, w sticku rozświetlacze, tak? Dobrze, ja mówię, mam połamanego paznokcia, ale idę siedemnastego maja na paznokcie, także się nie przejmujemy. Patrzcie, to są te farby, ale poczekajcie, nie. To jest to? To są te farbki, ale one wyglądały inaczej. Tam były takie pa... O, jest tutaj to, to, to. To są takie pasty do, do włosów, tak? Patrzcie na to, srebrny. Ja jestem tak ciekawa, jakby to mogło wyjść. Srebrny kolor. I chciałam to spróbować, tego srebrnego, ale kusi mnie niebieski. Ale no, chciałam spróbować srebrnego i to może zrobić ten blond taki chłodny. Także weźmiemy sobie tą srebrną, zobaczymy, jak to będzie. Proszę bardzo, już tutaj dla Diorusia mam zabaweczkę. Bierzemy tą srebrną. I co my tutaj dalej mamy? Co my tutaj dalej mamy? Co to jest? Aha, to jest ręczniczek do ściągania makijażu. Dobra, to mnie nie interesuje. Takie sratatata, muszę się tu rozejrzeć, co tu jest. I tu jest ogółem wszystko za dziesięć złotych i te paletki, one są takie duże i one ogółem były po sześćdziesiąt złotych. Widziałam komentarze, że gdzieś tam w Rossmannie, czy gdzieś tam ktoś kupował za sześćdziesiąt złotych i one są tutaj za dziesięć. Powiem wam, mi paletek nie potrzeba, bo mam naprawdę dużo, ale kusi mnie, no kurde, dziesięć złotych. Ale to mnie kusi, te, te w sticku. To jest taki bronzer, mi się wydaje. Nie, to jest rozświetlacz, ale mógłby być jako bronzer. Patrzcie, fajny jest, podoba mi się to. Chyba wezmę to. Chyba to spróbuję. A co to jest? Co to jest? Aha, to jest korektor po prostu. Okej, to jest korektor. Tu mamy szminki, ja szminek tak używam, nie używam. O, to jest fajne. To jest taka paletka, ale widzicie, jakby ona była z takimi bronzerami bardziej. A to jest do oczu. Aha, to jest z takimi nudziakami. Myślałam, że to są bronzery. Ja bronzery uwielbiam, kocham. I w ogóle co to jest? Czy to jest na mokro? Nie, no to przecież to jest puder. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale ciekawi mnie to i ludzie piszą, że ten właśnie odcień, ten Golden Honey, żeby brać, że to jest cudo i w ogóle, a nie wiem co to jest. Może to, może to posłużyć jako bronzer albo rozświetlacz, bo to jest kurde strasznie ciemne, więc jako puder? Nie mam pojęcia. O, poczekajcie, tu są, tu są testery? Szkoda, że nie ma testeru, żeby sobie zobaczyć, co to jest dokładnie. To jest wszystko zamknięte, tak? Nie będziemy otwierać tutaj, bo to nie jest kulturalne. Te rozświetlacze kiedyś miałam, one są cudowne. Ale teraz mam rozświetlacze z chude, więc nie wiem, czy brać. No niepotrzebne mi. Te mgiełki mnie mega ciekawią. To są takie olejek rozświetlający do ciała. Tu mamy różowy i mamy jeszcze, patrzcie, ja już tym wstrząsnęłam, mamy jeszcze taki. Mega mi się on podoba, wiecie co? Chyba go weźmiemy na test. No, weźmiemy go. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? No kurde, nie ma takiego aż wyboru jak na tych TikTokach, ale myślałam, że w ogóle nie będzie tych rzeczy. Co to jest? Lip Color Remover. Aha, to jest do ust, żeby zdjąć kolor. Okej, dobra, dobra, dobra. Muszę się jeszcze troszeczkę rozejrzeć. Kusi mnie to. Kusi mnie, żeby to wziąć. No wiecie co? Chyba to weźmiemy. No, bierzemy to. Pojechałam, słuchajcie, po tą farbkę, po tą pastę do włosów, nie wiem jak mówić. O Jezu, muzyczka mi się włączyła, proszę bardzo, Dior, Malik Montana. Pojechałam po tą pastę i słuchajcie, wydałam osiemdziesiąt złotych. <laughs> Zrobimy haul w domu. Teraz chyba jadę na działkę zjeść grilla, bo moi rodzice spali na działce, także dzwonię do nich i jedziemy zjeść grilla. Dobra, hejka kochani, witam się z wami kolejnego dnia, słuchajcie. Wczoraj pojechałam na działkę i się zasiedziałam, dlatego dzisiaj dogrywam. Haul zakupowy z Dealza robimy. Kupiłam ciasteczka i kaprisanki. Ciasteczka zjedzone, kaprisanki jeszcze zostały. O! Tutaj, proszę bardzo, smoczy owoc. One są naprawdę przepyszne, polecam wam. Kosmetyki z tego Makeup Obsession, proszę bardzo. Pierwszy to jest taki olejek do ciała, suchy. On jest taki, już go sobie zakład- nakładałam na live na TikToku. Zapraszam was na mojego TikToka kinia kropka wiczynska, bo teraz jestem tam mega często. No i co? Taki olejek do ciała, w ogóle za dziesięć złotych wszystko. Pasta do włosów srebrna, którą będziemy zaraz testować. Boże, jestem podekscytowana, nie wiem jak to będzie wyglądało na włosach. Na internecie ona jest za ponad czterdzieści złotych, a w Dealzie za dziesięć złotych, także Oszczędziłam mega, no i coś, co wczoraj już użyłam. No po prostu hit nad hitami, mega wam polecam to sobie kupić. Jest to, słuchajcie, to jest niby rozświetlacz w sticku, rozświetlacz w sticku, ale ja to użyłam jako bronzer, bo to jest takie ciemne. No i po prostu tak cudnie wygląda, super się trzyma, no mega wam polecam. Kupcie sobie, przetestujcie, jak za taką cenę, moim zdaniem wow. Dalej mamy co? Zabawkę dla Diorka, wybrałam taki sznureczek, on bardzo lubi takie sznureczki. No i co mamy dalej? I jeszcze dwie rzeczy, pasta do zębów, zwykła, proszę bardzo, no i coś, co jest bardzo, bardzo przydatne do życia, a czego nie miałam w domu, a myślę, że każda dziewczyna powinna mieć mega potrzebna rzecz, czyli suchy szampon, jak nam się nie chce myć głowy, to proszę bardzo. No i co, dobra, słuchajcie, jestem mega podekscytowana, bo chcę wytestować tą pastę. Przeczytałam już na internecie instrukcję obsługi, jak to się robi. Już wam, słuchajcie, czytam. Nałóż produkt na czyste, suche włosy, niewielką ilość produktu pokryj włosy po kilka pasm naraz. Delikatnie rozczesz włosy i gdy makijaż jest jeszcze mokry i pozostał do wyschnięcia. To jest taki makijaż do włosów jakby. No i możliwość suszenia delikatnego rozczesywania włosów, czyli idziemy umyć włosy. Jak będą umyte na takie mokre, na live mi pisaliście, że na takie wilgotne, na takie wilgotne włosy nakładamy. Ja oczywiście nie chcę na całe, tylko tak na końcówki. I nie wiem, mam nadzieję, że to się zmyje. Robiłam tego swatcha, to powiem wam, słuchajcie, to ma taki pigment. W środku to wygląda tak, no powiem wam, no troszeczkę strasznie, ale jestem mega podekscytowana. Także co, bez przedłużania, idziemy myć włosy i nakładamy tą pastę do testu. Dobra, słuchajcie, umyłam włosy, rozczesałam trochę i czas nałożyć naszą pastę. Trochę się boję, mam nadzieję, że wiecie, że to będzie takie coś na jedną górę, dwa umycia i się zmyje. Ale jak coś, dwudziestego czwartego maja idę do Oliwii na kolor, także ona <laughs> mi uratuje włosy. No i co? Nakładamy. Myślę, że gdzieś nałożymy odtąd coś takiego, żeby same końcówki w tym były. A tutaj fajnie, bo tu jest taki blond blond, więc myślę, że ten srebrny będzie najle- najlepiej widać, bo jakbyśmy dali tutaj o, na brązowe, to myślę, że go nie będzie widać. Ale dobra, nakładamy go na końcówki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, biorę pierwsze pasmo włosów. Dobra, mamy tutaj pierwsze pasmo. Otwieramy tą pastę. Ona w ogóle taką farbą wali. A to jest jakaś pasta. Czym to się różni, to nie wiem, ona jest taka strasznie, o, gumowa. Patrzcie, jaki srebrny. Srebrny, srebrny to jest po prostu. Dobra, nakładamy na końcówkę. O Jezu, ale to będzie, ale to jest ciężkie do nałożenia. To jest naprawdę takie pastowate, strasznie. Strasznie ciężkie, no. Dlatego to trzeba rozczesać. Dobra, ładnie to wsmaruję. To rozczeszemy teraz. O kurde, to będzie cięższe. To będzie cięższe niż mi się wydawało. Dobra, bo to się tak klei strasznie. Kurde, jak to zostawić? Bo to trzeba zostawić później. Może tak trzeba porobić? To się robi taki niebieski kolor trochę z tego, widzicie? Na włosach trochę ten srebrny wypala się i się robi taki bardziej niebieski. Okej, czyli to nie będzie takie mocno, mocno srebrne. Myślałam, że będzie mocno, mocno. Znaczy jakbyśmy nałożyli pewnie tego więcej, to jakby było mocno. Wiadomo, że jak się wysuszy, to pewnie będzie mocniej to widać. Dobra, nakładam to na włosy i do Was wracam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, dzień dobry, słuchajcie. Witam się z Wami kolejnego dnia rano, bo poszłam spać w tych włosach, żeby trochę mi bardziej wyschły naturalnie. I powiem Wam, zaraz Wam to wszystko pokażę, jak to wygląda. I powiem Wam, że ta pasta, no w moim odczuciu jest niefajna. Chciałam <laughs> powiedzieć, co tu...
Jest niefajna. Dlaczego? Proszę bardzo, dlatego. Patrzcie, widzicie to? Moje włosy są tak sztywne, to jest siano tutaj. Trochę zabarwiło, no patrzcie, no to wyschło, ja, ja w tym jeszcze spałam, żeby to wyschło, rozczesywałam to, a to wygląda po prostu jak siano, jeszcze wygląda, jakby było mokre, no rozczesywałam to cały czas i to jest takie... Takie sztywne tutaj, no niefajne to jest, nie wiem, czy coś źle zrobiłam, czy co. Czy tej pasty za dużo dałam, jakbym dała za dużo, ale patrzcie, tak kolor jest taki leciutki, więc ja myślałam, że dałam za mało, że kolor mógł być lepszy, ale jakbym dała więcej tej pasty, to jakby te włosy wyglądały wtedy, to nie wiem, a ja naprawdę i rozczesywałam, siedziałam i z tą szczotką, i z inną szczotką i kurde, to cały czas wychodziło mi tak samo, także w moim odczuciu te włosy są znowu do umycia i ta pasta jest chyba tylko po to, żeby po prostu zrobić, wiecie, nie wiem, jak macie jakiś występ, czy nie wiem, czy tańczycie coś, czy co, żeby po prostu zrobić taki taneczny look, żeby sobie zrobić na scenę, taneczny, sceniczny look, żeby sobie zrobić, wiecie, na scenę, taki makijaż włosów, jak to pisała w tej instrukcji, makijaż, więc to jest takie chyba jednorazowe, żeby po prostu się pokazać i... Ale kurde, nie wiem, no żeby włosy mieć nalakierowane i tyle, no bo to jest strasznie sztywne, to jest tak nieprzyjemne w dotyku, no kurczę, szkoda, jakby za czterdzieści złotych, no to bym tego nigdy w życiu nie kupiła, za dziesięć złotych, no to jeszcze, jeszcze, jak takie jakieś sceniczne looki czy coś, no to jak najbardziej, ale tak na co dzień to powiem wam, że, że lepiej się sprawdzi wam płukanka, także jeżeli myślicie nad zakupem tego, żeby sobie pofarbować, żeby sobie chodzić w tym wakacje na co dzień i ble ble ble, no to raczej nie, raczej bardziej się sprawdzi płukanka, chociaż to pewnie się łatwiej zmyje niż płukanka, mam taką nadzieję przynajmniej. No i co? No i to by było na tyle z testu. Mam nadzieję, że trochę wam pomógł. Jeżeli się zastanawialiście nad zakupem, no to właśnie tak to wygląda. No trochę inaczej, no myślałam, że będzie inaczej, ale te włosy są naprawdę tak nieprzyjemne, że aż kurde szkoda, no bo e, pokładałam nadzieję w tą pastę. Myślałam, że to będzie jakaś kurde rewolucja, coś fajnego, lepsze niż płukanki, ale no, no to jest takie jednorazowe typowo. To by było na tyle. Dajcie znać, czy taki test, odcinek z testem wam się podobał, bo naprawdę chciałam po prostu wytestować tą pastę. No i co, dajcie znać, czy taki mały test wam się podobał, czy chcecie więcej takich odcinków. Jeżeli tak, to piszcie, co kolejne wytestować. No i co, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeżeli takie odcinki wam się podobają. No i oczywiście zostańcie ze mną na dłużej, bo będzie ich tylko coraz więcej. Także co, dziękuję bardzo za oglądanie jeszcze raz i widzimy się już niedługo. Pa!